Wiele osób uważa, że śledząc polską politykę jest się swego rodzaju masochistą, że słuchając tych wszystkich wypowiedzi, szczególnie na tematy międzynarodowe, no krew człowieka zalewa, nie da się tego słuchać. No ale niestety, no, robiąc dla Państwa materiały, śledząc to wszystko, no niestety negatywną stroną naszej twórczości jest konieczność słuchania tego typu przekazu, konieczność słuchania tych właśnie mediów mainstreamowych. Ale co ostatnio w nich usłyszałem, co wzbudziło moją niesamowitą z jednej strony śmieszność, z drugiej strony zażenowanie, o tym w dzisiejszej krystalizacji. Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów. No właśnie, słuchając ty- przez tysiące godzin tych polskich specjalistów, komentatorów, szczególnie na temat wschodni, bo tam kto coś tam dotknął tematu wschodniego, czy kulturowo, czy podróże, czy w jakikolwiek sposób reportażowy, to oni go zaraz tam zapraszają i pytają, żeby on powiedział, kiedy ta Rosja upadnie, kiedy Ukraina wygra i tak dalej. No i tego typu przypadek był w programie Piotra Zychowicza w Historii Realnej, gdzie on zaprosił panią Kurczab-Redlich, którą zapytał Piotr Zychowicz, co, co sądzi, co według niej się stanie, no jeśli ten plan Trumpa, jakiegoś zawieszenia broni, dojdzie do skutku, no i siłą rzeczy Rosja będzie mogła obwieścić sukces, zajęcie jakichś terenów i tak dalej. No ta pani, o której wspominam i, i, która, i o której wspominam, ponieważ mam wrażenie, mam takie przeczucie, że to zdobyła się na taką szczerość, którą wyraziła myślenie tych polskich pseudoelit, tych elit postsolidarnościowych. Ona w wielkim skrócie stwierdziła, że ona wie, że taki scenariusz może się wydarzyć, że Rosjanie mogą zwyciężyć w jakiejś formule, ale ona nie chce o tym słyszeć, bo nawet jeśli to jest prawda, to ona ją będzie odsuwać od siebie, ona woli kłamstwo, ona woli się sama oszukiwać, wiedząc, że się oszukuje, byle tylko nie przyjąć tego do wiadomości.
I teraz według tego planu, między innymi który Trump ma lansować, jeżeli Putin zgodzi się na zawieszenie broni, to zostaną zniesione przynajmniej w części te sankcje, które zostały na Rosję nałożone. Czy wyobraża sobie Pani taką sytuację, żeby po tej wojnie, która trwa od dwudziestego drugiego roku, z powrotem wrócić do business as usual z Rosją?
Nie, nie, nie. Błagam. Pan pyta osoby, która w ogóle nie może o tym słyszeć, ale moje chcieństwo, chcieństwo, aby pogrążyć Putina, jest zbyt duże, abym przyjmowała prawdę. Nawet jeżeli to są fakty, ja nie chcę o tym słyszeć po prostu.
No i to jest właśnie zjawisko, które w polskim społeczeństwie jest przez te elity coraz bardziej forsowane, Jest to dość szokujące dla mnie, to jest właśnie ta, ta część szokująca tego zażenowania, bo z jednej strony mo- można się z tej pani i z tych całych elitek śmiać, ale z drugiej strony to one rządzą i to one od trzydziestu paru lat infekują takim właśnie idiotyzmem, takim właśnie debilizmem, bo inaczej się tego nie da nazwać, polskie społeczeństwo, które w wielu kwestiach potrafi być bardzo praktyczne, wręcz do bólu przyziemne, ale z drugiej strony, kiedy dochodzi do kwestii międzynarodowych, do kwestii, kwestii politycznych, zaczyna zawierzać i powtarzać takie właśnie głupoty, że, że tutaj trzeba wierzyć, zbierzemy się, coś powiemy jako Zachód i to się spełni i tak będzie. Nie, nic takiego nie będzie i te elity same sobie z tego zdają sprawę, ale niestety nasz, duża część naszego społeczeństwa przyjmuje tego typu głupoty za, za dobrą monetę, powtarzając za tymi medialnymi elitkami, tymi różnymi szemranymi postaciami i nie oddziela ziarna od plew, myśli, że skoro oni tak mówią, a oni są w telewizorku, na ekraniku, znani i tak dalej, to pewnie tak będzie. No i to jest właśnie dość szokująca obserwacja dla mnie od pewnego czasu, że nawet oni się już potrafią zdobyć na taką szczerość, że oni wiedzą, że, te, że ich racje są bez sensu, że opierają się na kłamstwie, ale w tym kłamstwie zaszli tak daleko i tak mocno wciągnęli je, nasze społeczeństwo w te kłamstwa, w tą głupotę, że oni już nawet się z tym nie kryją, że to są po prostu głupoty, że to jest po prostu kłamstwo. Jest to na pewno pierwszy krok dla nas do rozbrojenia tego typu przekazu, ale z drugiej strony, jak bardzo nasze społeczeństwo jest umoczone w ten przekaz, jak bardzo uwierzyło w te, w te absurdalne tezy, gdzie liczba nie ma znaczenia, a ma znaczenie wiara, jakieś liberalne wartości, że się zbierzemy, coś tam załatwimy, powiemy i tak już będzie. Nie, już tak nie będzie. Trzeba sobie jasno odpowiedzieć, że świat się zmienia, trzeba twardo stąpać po ziemi, no i niestety w ten czy inny sposób jakoś to nasze społeczeństwo przekonać, uświadamiać. Ja wiem, że to jest żmudne, trudne i brudne, ale innej drogi nie ma, a to, że pojawiają się takie wypowiedzi, tylko nam sprzyja i tylko sprawia, że możemy nimi, cytując je, otwierać oczy innym, pokazywać, jak daleko zabrnięto w te kłamstwa, jak dużo nas to wszystko będzie kosztować. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, widzimy się za tydzień w następnej krystalizacji.